Wczoraj odbyło się wyjazdowe posiedzenie Komisji Spraw Obywatelskich Rady Miasta Pabianic. Wizytowane miejsca to między innymi Park Wolności.
W czasie tego posiedzenia przede wszystkim nastąpiła pozytywna opinia na temat formy artystycznej, która powstanie w Parku Wolności na terenie byłego cmentarza wojennego. W miejscu wybranym będzie to takie miejsce upa- upamiętniające ten cmentarz wojenny na terenie Parku Wolności. Członkowie komisji, będąc właśnie tam w Parku Wolności, w terenie zobaczyli to proponowane miejsce i zaakceptowali to miejsce.
I co to będzie?
To będzie taka prosta forma artystyczna stworzona z, powiedzmy, takiego dużego polnego kamienia, głazu, z bardzo taką surową obudową, na której będzie umocowana tablica z pamiątkowym napisem. Po prostu y, doszli Państwo radni do wniosku, że, że jak na dzisiaj forma artystyczna musi być no, z natury rzeczy odporna na jakieś tam uszkodzenia, a jednocześnie dająca świadectwo tamtym czasom.
Również na Strzelnicy byliście Państwo przy kontrowersyjnej Parkowej. Coś tam się zmienia w tej chwili.
Tak, mam nadzieję, że wreszcie w tym roku losy budynku po byłej kawiarni Parkowa się odmienią. Wreszcie odnaleźliśmy chętnego inwestora, który zdecydował się, wydzierżawiając ten teren na okres dziesięciu lat, dokonać niezbędnych remontów i przeróbek i w zamierzeniach jego jest przywrócenie tego budynku swojemu celowi, czyli punktowi gastronomicznemu, restauracji.
Parkowa będzie czynna prawdopodobnie już od pierwszego czerwca tego roku. Kolejnym wizytowanym miejscem był park przy ulicy Zielonej.
Członkowie komisji mieli okazję zobaczyć właśnie na terenie, tak mówię, Parku Zielona Górka, bo to jest takie zwyczajowe określenie z moich lat dziecięcych. Zobaczyć, co tam już zostało zrobione i przedsmak tego, jak to będzie wyglądało przy drugie, końcu drugiego kwartału tego roku. W roku dwutysięcznym całość robót będzie wykonana.
Koszt szac-, nieszacunkowy, bo już jest wynikający z przetargu i z, z podpisanej umowy, trzysta czterdzieści tysięcy złotych płatne z budżetu naszego miasta.
A jakie teraz prace tam zostaną poczynione?
Zakończone zostały wszystkie prace przy zieleni, cały teren został odchwaszczony, zostały wszystkie zabiegi pielęgnacyjne przy drzewach wykonane, zostały do zrobienia całe ukształtowanie terenu, łącznie z przebudową góreczki saneczkowej, wybudowaniem alejek żwirowych, boiska sportowego, no i zamontowaniem, ustawieniem urządzeń zabawowych.
Od września ubiegłego roku realizowany jest trzeci etap budowy kolektora sanitarnego, który połączy Pabianice z grupową oczyszczalnią ścieków w Łodzi. Jest to największa miejska inwestycja.
To jest odcinek o długości tysiąc czterysta dwadzieścia osiem metrów. W chwili obecnej jesteśmy na realizacji, realizujemy na dziewięćset metrów od początku tego odcinka. Jeżeli chodzi o środki finansowe, to w roku dwutysięcznym przeznaczyliśmy na realizację kolektora sześć milionów sześćset dziewięćdziesiąt osiem tysięcy złotych. Z tego mamy trzy miliony z pożyczki z Narodowego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej z Warszawy oraz milion złotych z Wojewódzkiego, Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej. Przeznaczyliśmy również środki własne w wysokości dwóch milionów sześćset dziewięćdziesięciu ośmiu tysięcy złotych.
Kiedy zostanie zakończony ten etap?
Ten etap zostanie zakończony na koniec sierpnia.
Pomimo równego terenu nie obyło się bez pewnych problemów technicznych.
Wydawać by się mogło, że kolektor, który biegnie w szczerym polu i nie będzie żadnych problemów z jego wykonaniem. Okazało się, że wody gruntowe na wysokości wysypiska są bardzo nisko i praktycznie wykop jest na bieżąco zalewany wodą. Na okrągło pracują dwie pompy odwadniające. Praktycznie gdybyśmy te pompy wyłączyli, to wykop zostałby zalany. Także są problemy techniczne związane właśnie z odwodnieniem tych terenów.
Po wykonaniu trzeciego etapu zostanie do wykonania etap ostatni, obejmujący odcinek o długości dwa tysiące siedemset metrów.
Realizacja kolektora biegnie zgodnie z planem. Harmonogram przewiduje zakończenie budowy kolektora pod koniec dwa tysiące drugiego roku i mamy nadzieję, że ten termin zostanie dotrzymany.
Mariusz Werbelski został laureatem plebiscytu Nowego Życia Pabianic Bohater Roku. Wyboru funkcjonariusza Komendy Powiatowej Policji w Pabianicach, który w ubiegłym roku uratował życie tonącemu chłopcu, dokonali czytelnicy gazety. Wczoraj w restauracji Trzy Korony w kameralnej atmosferze podziękowano bohaterowi roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego dziewiątego.
Mariusz, moje serdeczne gratulacje w imieniu wszystkich kolegów policjantów. Ja mam nadzieję, że mm, po prostu takich policjantów w Pabianicach mamy więcej, tylko że nie mogą, nie mają możliwości się wykazać po prostu, że są tak samo dzielni jak i ty. Gratuluję ci serdecznie.
Pomyślności dla Ciebie, dla, dla Twojej rodziny. Proszę bardzo.
Oprócz pamiątkowej statuetki Mariusz Werbelski otrzymał także nagrodę w postaci dwutygodniowych wczasów w Ustroniu Morskim ufundowanych przez spółkę Pawox oraz okolicznościowy album od proboszcza parafii Najświętszej Marii Panny. Nie zapomniano także o potomku funkcjonariusza. Dla urodzonego szesnastego marca bieżącego roku Patryka Werbelskiego przeznaczono dużą paczkę jednorazowych pieluszek.
Złodzieje wyposażenia wind pojawili się wczoraj w wieżowcach przy ulicy Nawrockiego. Skradzione zostały kasety z przyciskami, te wewnętrzne i zewnętrzne. Dość, że wyrządzone szkody zostaną pokryte z kasy spółdzielni, czyli naszych pieniędzy, to wystąpić mogło tu zagrożenie życia. Windy są skomplikowanymi urządzeniami i każda, nawet drobna dewastacja może być przyczyną tragedii. Mieszkańców bloków, w których zamontowane są windy, prosimy o większe zainteresowanie się tym tematem. W przypadku zauważenia jakichkolwiek usterek należy je natychmiast zgłosić gospodarzowi bloku. A kiedy zauważymy podejrzane osoby majstrujące przy windach, natychmiast dzwońmy po policję.
Dwudziesta pierwsza sesja Rady Powiatu Pabianickiego rozpocznie się jutro o godzinie dziesiątej w Miejskim Ośrodku Kultury. W proponowanym porządku obrad zaplanowano między innymi przyjęcie uchwał w sprawie powiększenia składu osobowego Komisji Rewizyjnej, przyjęcia sprawozdań z działalności stałych komisji oraz sprawozdania starosty z wykonania uchwał Rady podjętych w okresie od pierwszej do dwudziestej sesji. Na retransmisję obrad zapraszamy do naszego programu o godzinie siedemnastej czterdzieści pięć. Zaplanowany na dwudziestą drugą piętnaście program Unia Europejska, konferencja prasowa Business Center Club nadamy w innym terminie. Za zmianę przepraszamy.